Podstawowe zadanie dla nowego burmistrza uważałem, że jest osiągnąć płynność finansową.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość. Jan Adamowicz, burmistrz Korsz. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
Jakie główne cele, priorytety postawił pan sobie, obejmując tę kadencję na stanowisku burmistrza?
No, trzeba najpierw zaznaczyć, że ja tą kadencję zaczynałem jako w wyborach przeterminowych, czyli zacząłem ją 4 lutego 2022 roku, czyli tak naprawdę jestem trochę ponad rok dopiero burmistrzem.
To już po roku, tak można powiedzieć.
Podstawowym celem, jaki sobie zakładałem idąc do kampanii, to jest uporządkowanie sytuacji finansowej naszej gminy. No, bo niestety trzeba przyznać, że ona jest dosyć nieciekawa. Zadłużenie gminy było bardzo duże w stosunku do budżetu i podstawowe zadanie dla nowego burmistrza uważałem, że jest osiągnąć płynność finansową, tak? Bo tu był problem i to nam się udało w ciągu pierwszego roku. Właściwie zakończyliśmy rok ze sporą nadwyżką. Nie mamy żadnych w tej chwili problemów i mamy teraz dość dużo planów inwestycyjnych. Mamy bardzo wiele postępowań.
Właśnie z tym się wiąże moje drugie pytanie. To powiedzmy konkretnie o tych planach, co tutaj będzie inwestowane.
W tej chwili rozstrzygniętych postępowań, a i już rozpoczętych mamy remont w tej chwili 3 dróg, jednej ulicy w mieście, 2 w terenie wiejskim. Kolejne postępowania to jest budowa świetlicy wiejskiej w Łankiejmach. Kolejne zadanie to modernizacja stacji uzdatniania wody w Korszach i jeszcze kolejne to jest modernizacja stacji uzdatniania wody w Garbnie i budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Warnikajmy. Mamy również jeszcze środki finansowe z Polskiego Ładu, przyznane promesy na kolejne 3 odcinki dróg na terenie naszej gminy, a poza tym poza Polskim Ładem no, mamy bardzo dużo postępowań, czy to dotyczących projektów na budowy, przebudowy kolejnych dróg, na budowę kanalizacji. Także naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje, bo rzeczywiście pozwoliło nam ta sytuacja, jaka nastąpiła na koniec roku, jak po osiągnięciu lepszej płynności finansowej możemy sobie pozwolić po prostu na planowanie dużo większej ilości inwestycji w najbliższym czasie.
Jeśli chodzi o sektor kultury, tutaj też będzie się działo. Jeśli chodzi o najbliższe miesiące, wakacje, tak?
Myślę, że w sektorze kultury u nas dzieje się bardzo dużo od co najmniej roku. Mamy nowego dyrektora, który jest młodym człowiekiem, jest człowiekiem, który ma bardzo wiele pomysłów i rzeczywiście w tym sektorze się dzieje bardzo wiele. Są zarówno zajęcia dla osób starszych, jak i dla średnim wieku powiedzmy, i dla młodzieży, i dla dzieci. Wszyscy są bardzo zadowoleni, gdyż naprawdę każdy może znaleźć tam swoje miejsce. Oprócz tych wydarzeń, które się dzieją codziennie, mamy wydarzenia cykliczne. Tak, do takich cyklicznych należy u nas Festiwal Kresowiaczek, taki muzyki ludowej i biesiadnej, odbywający się po raz drugi w tym roku, już był 3 maja. Kolejne wydarzenie w tym roku związane z Miejskim Ośrodkiem Kultury to będą Dni Korsz. W tamtym roku obchodziliśmy 60-lecie nadania praw miejskich dla miasta Korsze. Kolejne takie tradycyjne, które zawsze się odbywa w terenie w gminie wiejskiej, są to dożynki na początku września. I w tym roku planujemy jeszcze jedno dodatkowe wydarzenie, Święto Chleba, powiązane z pokazami pieczenia chleba w takiej przewoźnej piekarni.
Zapytam o te plany, ale dalsze, tak jak jeśli byśmy mieli spojrzeć w przyszłość na 2, 3, 5, może 10 lat. Jak pan widzi Korsze właśnie w tej dalszej perspektywie? Jest jakaś może strategia rozwoju czy marzenia pana właśnie, jak to będzie wyglądało w najbliższych latach?
W najbliższych latach podstawowym problemem wszystkich gmin położonych na północy chyba Polski, zwłaszcza w województwie warmińsko-mazurskim, jest to zmniejszająca się liczba mieszkańców. A z drugiej strony obserwujemy też brak lokali komunalnych, gdyż coraz więcej osób po prostu nie stać na wynajmowanie lokali na wolnym rynku i niemal co tydzień mam petentów, którzy przychodzą w poszukiwaniu lokalu komunalnego. Takich lokali na dzień dzisiejszy nie posiadamy wolnych, te wszystkie, które są, albo są zajęte, albo są w tak złym stanie, które się nie nadają do wynajmu. W związku z tym przystąpiliśmy do działań mających na celu rozpoczęcie budowy i mamy zamiar w tym roku rozpocząć, ale jak najpóźniej w przyszłym roku pierwszego budynku komunalnego na razie w terenie wiejskim. Później w kolejnych latach jest plana budowa jednego, dwóch budynków komunalnych w mieście. Jeśli będziemy mieli lokale komunalne, będziemy mieli tanie lokale stosunkowo komunalne w stosunku do cen na rynku, będziemy mogli zatrzymać część mieszkańców, którzy niestety z tego powodu wyjeżdżają do gmin ościennych lub do większych miast w poszukiwaniu właśnie tanich lokali.
A jeśli chodzi o przedsiębiorców, tutaj macie dla nich jakąś ofertę, by ich zatrzymać właśnie i namówić do inwestowania w gminie?
Tak, staramy się znaleźć inwestorów, gdyż dwa już główne miejsca pracy, jakie przez lata były w gminie Korsze, jest to PKP, tak, zatrudniała, węzeł kolejowy w Korszach zatrudniał około 1,5 tysiąca pracowników w swoim szczycie. Drugi, 500 osób zatrudniała fabryka sieci rybackich. Oba te zakłady nie funkcjonują i w tej chwili bardzo cierpimy na brak miejsc pracy. W związku z tym mamy budynki po byłej fabryce sieci, które oferujemy, które staramy się upubliczniać, dawać ogłoszenia, że takowe budynki możemy odsprzedać, wynająć za stosunkowo niewielkie pieniądze, położone bezpośrednio przy linii kolejowej oraz tereny inwestycyjne, ponad 3 hektary również położone bezpośrednio przy linii kolejowej i inne mniejsze, powiedzmy, działki, które również można przeznaczyć na różne zadania inwestycyjne, budowę zakładów produkcyjnych, usługowych.
Na koniec zapytam, panie burmistrzu, czego wam życzyć?
Czego nam życzyć? Na pewno szczęścia, jak wszystkim, tak? Bo Tak się mówi, że trzeba wiele rzeczy w życiu umieć, ale w życiu trzeba mieć również szczęście, więc też czasami sukces właśnie zależy od szczęścia, a nie zawsze od posiadanych umiejętności i nawet środków finansowych.
I tego szczęścia oczywiście życzymy. Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Jan Adamowicz, burmistrz Korsz, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.